Mhm, mhm. Uuu. Sorry, że od tego momentu, ale problem polega na tym, że przypadkowo usunąłem, kurna, save. Znaczy save wideo z gry i w dupie to mam w sumie, więc robię tutaj swoje, nie będę tam się cofał czy nie wiadomo. A po co ja tu przyszedłem w ogóle, czy ja wszystko wziąłem? Tutaj? Ale dziwna muzyka tu leci. Tej wyłącz to gówno. Co to jest? System. Volume. Controls. Ej, nie ma czegoś takiego jak wyłączenie muzyki? O, mogę pierdyknąć. Aha. A. Dobra. Dobrze by było tą muzykę wyłączyć, ale się nie da. Trudno. Przed chwilą oglądałem film Nitra, jak tam wyjaśnia Boxdela i wam powiem, że trochę prawdy w tym, w tym powiedział, no. Ale jeden i drugi to taka chorągiewa po części, a Boxdel to, to jest debil. Nitro też debil. No ale no cóż, ja bardziej chyba bym biorę stronę Nitra. Nie dlatego, że go lubię czy coś, nie znam go prywatnie, nie? Ale mogę go ocenić po prostu po tym, co, co robi w internecie, nie? Jak wyzywa matki i inne, i potem jak ma problem na przykład, że ktoś wyzywa jego rodzinę na przykład, nie? No to potem też mogę pooceniać, tak? I no to też jest, to też jest po prostu hipokryzja, hipokryzji, kurde, ale mi się język plącze. Hipokryzja. No ale no cóż, co my tu mamy? O, o, szoles, naboje. Naboje, walnę cię jabolem. Dobra, co my tu robimy? Bo ja nie wiem w ogóle, o co tu chodzi. Dobra, jaki jest, jaki jest teraz cel tego wszystkiego? Bo nie wiem. Chyba, chyba musimy się cofnąć. Tak przynajmniej myślę. Ale się naćpałem tabletkami. To znaczy nie, co wy, nie ćpam. To są takie tabletki na rozluźnienie mięśni i one mają takie Po prostu działanie. Takie wiecie, no zajebiste działanie. Dobra, chyba musimy na dół zjechać. Ale pewny właśnie nie jestem. Czy na pewno? Chyba tak. Kurde, ile was tu jest? Dobra, wojeny. Trochę ich, wam powiem, tu było. Ej, fajna tam ta bro- broń jest. Takie leczenie zajebiste. To jest naprawdę, wam powiem szczerze, bardzo, bardzo dobra broń w sumie. Że zabija i jeszcze nam życie daje. To jest zajebiste. O, pancerz. Uważam, że to jest bardzo zajebiste. Czekajcie, bo ja się pogubiłem. Teraz. Tu przyszedłem. Dobra, skoro potwory się pojawiły, to oznacza, że idę w dobrym kierunku. Tak przynajmniej myślę. Ale no cóż, mogę się mylić. A tu co mamy? Kurna, nie wiem. Dobra, chyba trzeba tutaj... Nie lubię, jak tak coś mruga, nie? To jest porąbane. Dobra, gdzie lecimy? Level pierwszy. Czy ja tu nie byłem? Eee, mm. Kurna! Do dupy z taką muzyką. Gdzie ja mam iść? W ogóle. Bo nie wiem. No kurna wam powiem, że kurna nie wiem. Dobra, może zapiszę tutaj. Tam do pamięci. Zapiszemy. Bo też e, tego Residenta zacząłem pogrywać, ale w tą starą klasykę. To chyba idę dobrze, bo są te dźwięki. Aha, a ja debil próbowałem tam wskoczyć. Eee, no właśnie, Residenta dwójkę nagrywam, tą pierwszą, czyli tą e, z roku dziewięćdziesiątego ósmego.
Bo kupiłem sobie dwójkę i trójkę, ale pierw chcę sobie ograć tą dwójkę, ten e, oryginalną część. Znaczy orygina oryginalną, no. Chodzi o to bardziej, że e, oryginalną w tym sensie, że pierwsza pierwsza wersja, o. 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 Dobra. To tu nie byłem. Okej. Co my tu mamy? Hmm. W sumie nic. Lubię takie klimaty. Dead Space jeszcze ma w sumie podobny klimat. Nawet taki sam. No i to mi się podoba. Też na przykład System Shock. Kiedyś grałem, ale nie przeszedłem. Może kiedyś ogram, bo też niby remake ma wyjść. O, co to było? Hmm. To chyba one wydały taki dźwięk. Dobrze, lewo, prawo, prawo. Aha. Zamknięte. No to musimy iść na lewo. Dobra, zapiszę jeszcze raz. Nagrywa się, nagrywa się. Dobrze. A w dupie to mam tam. Nagra się to nagra. Wyrąbane. Wyrąbane w dupę, w dupala, kurna. Dobra, idziemy jeden. W dół. <sighs> Trzeba skończyć tego Dooma. Duma, duma, dopadnie nie zguba. Aha. Znowu do piekła. Zjeżdżamy. Mm. Uuu. Miążko. Hu, hu, hu. Też obcy izolacja. Też jest fajny. Też grałem. O, kto to jest? Co ty pierdzielisz? Hu. Dobra, upewnię się, że nie wstanie. Kurde, ten nawiedzony pedał się odzywa. Aha, pewnie tam trzeba wejść. A, zobaczmy. Co tu jest?
O. O. Gdzieś wszedłem. O. O. Trochę uzupełnię amunicję. Dobrze. O, o, o. Tutaj. Dobra. To pewnie będzie jakaś walka, skoro... Skoro mamy tutaj amunicję. Okej. Ja zapiszę jeszcze raz. Ale mam siekę po tych tabletkach. O, ja pierdylam. Zaraz spać idę, nie? O kur... Ech. Albo, albo nie idę. Będę pierdzielił głupoty wam. A w tym jestem zajebisty, nie? U. No to zaczyna się niezła przechadzka.